Natalia, mam do Ciebie pytanie. Dlaczego warto budować markę osobistą?
Marka osobista to jest przyszłość. Marka osobista to jest to, co potrzebują ludzie, żeby odnaleźć swoją drogę w tym szalonym świecie, który na dzień dzisiejszy już z nami jest. Mówię o sztucznej inteligencji, mówię o tej technologii, która nas otacza, a ludzie jednak potrzebują siebie jako człowieka. Tego słowa, tego przytulenia, tego momentu, w którym dzwonią do ciebie i mówią: Agnieszka, pomóż mi, bo się gubię. Rozumiesz, jak to jest? Bo my tak naprawdę zawsze będziemy ludźmi, zawsze będziemy myśleli sercem, zawsze będziemy czuli drugiego człowieka i nic nam nigdy tego nie zastąpi. Więc marka osobista będzie tą twoją taką wizytówką i będzie pomagała innym to samo przechodzić, co ty już może przeszłaś i możesz poprowadzić. Pójdźmy do przodu, bądźmy razem i bądźmy ludźmi.
Za rękę poprowadzimy Ciebie od A do Z, jak zbudować markę osobistą. Autentyczną, spójną, która będzie Twoją wizytówką i online, i offline. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję Tobie.